Ośrodek Szkolenia, Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu. Miejsce, w którym teraz się znajdujemy, to główny punkt dowodzenia ćwiczeń Dynamic Front tutaj w Polsce, bo jednocześnie osiemset kilometrów stąd, w Niemczech, znajduje się główny ośrodek dowodzenia tej całej skoordynowanej operacji. Zobaczmy teraz, na czym polegały i jak wypadły te wspólne ćwiczenia.
Artyleria w całej okazałości. Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu. To właśnie tutaj ramię w ramię ćwiczyli Polacy, Amerykanie, Ukraińcy i Duńczycy.
Mamy możliwość wymiany informacji, wymiany doświadczeń pomiędzy żołnierzami z, z U S A, z Danii, jak również Ukrainy, co pozwala nam stwierdzić, na którym, w, w którym miejscu jesteśmy i mogę powiedzieć, że nie mamy się czego wstydzić.
Zarówno my, jak i państwa sojusznicze możemy wymieniać się doświadczeniem. Możemy zobaczyć, jak działają nasi sojusznicy, możemy wyciągnąć pewne wnioski z ich działania, przełożyć je na nasze i zastosować to w praktyce.
Dynamic Front to cykliczne manewry amerykańskiej artylerii. W tym roku także jedno z kilkunastu poligonowych ćwiczeń towarzyszących Defender Europe dwadzieścia jeden.
Jesteśmy bardzo podekscytowani tymi ćwiczeniami. Dynamic Front sprawdza naszą interoperacyjność i zdolność nas wszystkich, przedstawicieli wszystkich krajów do wspólnej pracy. Współpracujemy z Polakami, z Duńczykami, z Ukraińcami. To jest część większego ćwiczenia, w którym bierze udział ponad dwadzieścia krajów.
Dla żołnierzy piątego Lubuskiego Pułku Artylerii to ćwiczenia wyjątkowe. Mają szansę sprawdzić, jak w warunkach bojowych sprawują się haubice Krab i jak ten nowy sprzęt radzi sobie w zupełnie nieznanym terenie.
To nowy poligon nas. Jesteśmy, gościmy pierwszy raz w Toruniu. Z uwagi na to, że jest to dla nas teren nowy, musimy go wcześniej rozpoznać, poznać dokładnie drogi przemieszczenia, co jest dla nas szczególnie ważne w nocy.
Amerykanie na poligon do Torunia zabrali z kolei legendarną już haubicę Paladin.
Uh, these are some of my Paladins. They are self-propelled artillery, which means
To kilka z moich paladinów haubic, które mają tę zaletę, że mogą schować się w tych drzewach i staną się niewidoczne dla przeciwnika obserwującego nas z powietrza. A kiedy trzeba ich użyć, wyjeżdżają z lasu, zajmują pozycję i mogą prowadzić ostrzał na odległość nawet trzydziestu kilometrów.
to thirty kilometers.
Co ciekawe, Dynamic Front jest ćwiczeniem na odległość. To, co dzieje się w Toruniu, koordynuje sztab położony bardzo daleko.
Dowództwo jest w Niemczech, więc tak naprawdę to meldujemy się przełożonym znajdującym się osiemset kilometrów od nas. Tak właśnie synchronizujemy ostrzał i działamy jak jedna drużyna.
To manewry wyjątkowe z wielu względów. Nie tylko pozwalają sprawdzić sprzęt, przede wszystkim umożliwiają dopracowanie wspólnych natowskich procedur.
Jak pokazują doświadczenia ostatnich wojen na wschodzie, artyleria odgrywa kluczową rolę, jeżeli chodzi właśnie o walki. Stąd też mm, odstraszamy agresora poprzez to, że współpracujemy głównie z wojskami amerykańskimi.
A ta współpraca na wielu polach wygląda coraz lepiej.